Grzegorz Rossa. Ciężkie czasy dla agentów. Część dwudziesta piąta. Rozdział jedenaście jeden. Geopolityka. Najistotniejszy wkład do historii wnosi kontynent euroazjatycki. Podział na Europę i Azję jest sztuczny. Eurazję należy traktować jako całość, jeden kontynent. Europa jest jednym z jego półwyspów, o najbardziej rozwiniętej linii brzegowej. W kontynencie euroazjatyckim można wyróżnić dwa typy obszarów: zlewnie i środkowoazjatycki obszar bezodpływowy. Ludność ze środkowoazjatyckiego obszaru bezodpływowego migruje do zlewisk. Migracja odbywa się falami. Naprzemiennie następują nasilenia migracji i jej brak. Na poziomie wiedzy powszechnej znane są wędrówki ludów pod koniec starożytnego Rzymu. W Polsce wiemy jeszcze o wędrówce Lecha, Czecha i Rusa, ale fal migracji było o wiele więcej. Każda kolejna fala migracji dopycha ludność autochtoniczną na zewnątrz, w stronę morza. Na Półwyspie Europejskim ludy indoeuropejskie dopchnęły Basków. W obrębie samych ludów indoeuropejskich Galowie dopchnęli Celtów, Germanie dopchnęli Galów, Słowianie dopchnęli Germanów. Potem były między innymi ludy turskie, wielokrotnie w różnej skali, Ugrofinowie. Po każdym dopchnięciu następuje relaksacja, podczas której fala dopychająca cofa się. W stosunkach germańsko-słowiańskich dopchnięcie nazywa się Ostflucht, a relaksacja Drang nach Osten. Analogicznie sprawa się ma w innych częściach kontynentu euroazjatyckiego. Teren obecnego Afganistanu jest tradycyjnym przejściem do Azji Południowej. Obecnie te tereny są w fazie relaksacji. Ruch ludności zachodzi w stronę od morza do środkowoazjatyckiego obszaru bezodpływowego. Indie napierają na Pakistan, zapoczątkowując ciąg, który sięga do Federacji Rosyjskiej. Pakistan jest świadomy tego zagrożenia i odpowiada na nie między innymi organizując swoją głębię strategiczną na terenie Afganistanu. Najpierw ludność migrująca ze środkowoazjatyckiego obszaru bezodpływowego do zlewni była zorganizowana w formy przedpaństwowe – plemiona, klany, szczepy, rody. Potem zorganizowana w formacje geopolityczne.
Zlewnie i środkowoazjatycki obszar bezodpływowy generują różne typy polityczne. Po przejściu od przedpaństwowych form organizacji do zorganizowania w formacje geopolityczne, środkowoazjatycki obszar bezodpływowy znajduje się w jednym z dwóch stanów: zorganizowania w dużą formację geopolityczną i w stanie całkowitego rozproszkowania. Te stany odpowiadają falom migracji z fazy przedpaństwowych form organizacji. Formacja geopolityczna środkowoazjatyckiego obszaru bezodpływowego przechodzi cyklicznie pomiędzy tymi dwoma stanami. Formacja geopolityczna środkowoazjatyckiego obszaru bezodpływowego zawsze dąży do dokonania czym większego podboju terytorialnego. Swoim podbojem nie stawia żadnych ograniczeń. Kiedy napór formacji geopolitycznej środkowoazjatyckiego obszaru bezodpływowego na zlewnię słabnie, w zlewni pojawiają się tendencje integracyjne. Tworami osłabnięcia naporu formacji geopolitycznej środkowoazjatyckiego obszaru bezodpływowego na zlewnię są między innymi Związek Ateński Morski, Cesarstwo Chińskie, Wielkie Księstwo Litewskie, Rzeczpospolita Obojga Narodów, Indie, Unia Europejska. Dwie wojny światowe są europejskim odpowiednikiem okresu walczących królestw w Chinach. Kiedy napór Ordy Mongolskiej na Ruś osłabł, na Rusi wytworzyła się próżnia geopolityczna, która wessała Litwę. Koncepcję E W G porzucono i przystąpiono do realizacji projektu europejskiego superpaństwa, Unii Europejskiej po rozpadzie Z S R R, kiedy na terenie byłych krajów demokracji ludowej wytworzyła się próżnia geopolityczna. Kiedy Orda Mongolska nacierała na Europę, państwa europejskie były w stanie rozbicia dzielnicowego. Zagrożenie ze strony Tatarów nie wywołało tendencji zjednoczeniowych. Kiedy prezydentem Federacji Rosyjskiej został Putin, ogłoszono koniec wielkiej smuty okresu Jelcyna. Światowe ceny ropy naftowej poszły w górę. Pozycja międzynarodowa Federacji Rosyjskiej wzrosła. Proces tworzenia Unii Europejskiej został zatrzymany. Ratyfikacja traktatu konstytucyjnego padła. Każda formacja geopolityczna, która powstała na środkowoazjatyckim obszarze bezodpływowym, dąży do przebicia się do morza, a po przebiciu się tworzy wielką flotę. Tak zrobiły Persja, Orda Mongolska, Imperium Osmańskie, Wielcy Mongołowie. Wojska perskie pod koniec szóstego wieku przed Chrystusem oraz w czterysta osiemdziesiątym roku przed Chrystusem przekroczyły cieśninę Dardanele na moście z łodzi.
W bitwie pod Salaminą w czterysta osiemdziesiątym roku przed Chrystusem flota grecka miała trzysta osiemdziesiąt jednostek, perska tysiąc dwieście. Mongołowie już podczas podboju Chin przeciągali na swoją stronę marynarzy flotylli rzecznych. W roku tysiąc dwieście siedemdziesiątym czwartym Kubilaj Khan wysłał przeciwko Japończykom korpus ekspedycyjny w sile ośmiuset okrętów. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym pierwszym prawdopodobnie największa flota inwazyjna owych czasów liczyła około czterech tysięcy okrętów. U wielkich Mongołów handlem morskim zajmowały się nawet tak zwane damy haremowe, chociaż miały szczególnie trudno, bo nie wolno im było wychodzić z haremu. Między haremem i portem kursowały eunuchy. Z kapitanami owych okrętów damy haremowe kontaktowały się w rozmównicy przez kratę. W handlu morskim osiągały sukcesy. Jedne były właścicielkami pojedynczych okrętów, inne dorabiały się całych flot. Można powiedzieć, że przebicie się formacji geopolitycznej ze środkowoazjatyckiego obszaru bezodpływowego do morza i utworzenie dużej floty jest prawem natury. Na tle poprzednich formacji geopolitycznych środkowoazjatyckiego obszaru bezodpływowego Moskowia przedstawia się szczególnie nędznie, wyraźnie jest upośledzona. Pierwszym i na półtora wieku jedynym portem morskim Moskowii był Archangielsk, ale zimą morze zamarza. Pierwszym niezamarzającym portem Moskowii nad otwartym morzem był Murmańsk, założony dopiero w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. Obecnie marynarka wojenna Moskowii, wypływająca z Murmańska, nie może niepostrzeżenie dopłynąć do dowolnego miejsca. Na północnym Atlantyku flota Stanów Zjednoczonych zainstalowała urządzenia nasłuchu akustycznego, zdolne wykryć ruchy okrętów podwodnych i nawodnych. Piotr Pierwszy odebrał zbrojnie Finom część ich ziem, przebijając się do Bałtyku i zbudował na nich port morski. Ale zimą w okolicach Petersburga Bałtyk zamarza. Piotr Pierwszy stopniowo uzależniał Polskę. Ze świadomością różnic można powiedzieć, że Piotr Pierwszy układał stosunki z Polską w sposób, który można porównać do stosunków pomiędzy Królestwem Brytyjskim i Indiami. Piotr Pierwszy położył podwaliny pod zasady polityki Moskowii, które w największym skrócie można określić jako poprzestawaniu na samym uzależnieniu przy zachowaniu pozorów niezależności i dobrych stosunków.
Gdyby polityka Piotra Pierwszego była kontynuowana, Moskowia uzyskałaby nieformalne przejście do portu w Gdańsku przez terytorium oficjalnie niezależnej Rzeczpospolitej. Moskowia mogła uzyskać w Gdańsku port, w którym mogłaby stacjonować flota wojenna zdolna do wyjścia w morze przez cały rok. Ale Moskowii przytrafiło się nieszczęście. Carycą została Katarzyna druga. Katarzyna druga zniszczyła politykę Piotra Pierwszego. Uzależnianie przy zachowaniu pozorów niezależności i dobrych stosunków zastąpiła podbojami i przejmowaniem terytoriów. Jednocześnie odwróciła niektóre reformy Piotra Pierwszego. Zdeterminowała przynależność cywilizacyjną Moskowii. Żaden następca nie mógł porzucić polityki katarzyńskiej, zwanej też polityką katarzyńsko-fryderycjańską, i wrócić do polityki Piotra Pierwszego. Nie zanosi się też na to obecnie. Katarzyna druga politykę Moskowii wprowadziła w ślepą uliczkę. Od Katarzyny drugiej koszty następnych osiągnięć Moskowii wzrosły niewspółmiernie. Porzucenie polityki katarzyńskiej i powrót do polityki Piotra Pierwszego było być albo nie być Moskowii. Teraz na jakikolwiek ratunek jest już za późno. Katarzyna druga nie miała cierpliwości do prowadzenia polityki Piotra Pierwszego i część terytorium Rzeczpospolitej wraz z innymi zaborcami zaanektowała. I tu przejawiają się istotne różnice między zasadami polityki Piotra Pierwszego i katarzyńskiej. O ile chodzi o stosunek do Polski, to polityka rosyjska od wieków już oscylowała między dwoma możliwymi rozwiązaniami. Pierwszym rozwiązaniem było połączenie całej Polski z Rosją. Drugim było odebranie Polsce ziem zamieszkanych przez Białorusinów i Ukraińców i ewentualnie również pewnych części Polski etnograficznej. Ideałem dla Rosji było zawsze rozwiązanie pierwsze. Rozwiązanie drugie było natomiast zawsze rezultatem kompromisu z siłami położonymi dalej na zachód od Polski. Polityka rozbiorcza Katarzyny drugiej była właściwie polityką rezygnacji z ambitnych zamiarów wcielenia całej Polski do Rosji. Do osiągnięcia celów metodami Piotra Pierwszego potrzebne było utrzymanie Polski w stanie uzależnienia, a to z kolei wymagało osłabienia Polski. Polska mogła być osłabiona tylko wobec Moskowii, natomiast wobec państw trzecich mogła zachować pozory siły, ale z konsekwencjami, jakby ta siła była realna. Ujmując inaczej, polityka Piotra Pierwszego Moskowii dawała monopol nad Rzeczpospolitą, wpływy na całym jej terytorium z wyłączeniem państw trzecich, bez konieczności dzielenia się z kimkolwiek, jakimkolwiek terytorium Rzeczpospolitej. Co więcej, królowie Rzeczpospolitej August drugi Mocny i jego syn August trzeci Sas jednocześnie byli władcami Saksonii. Polska i Saksonia były państwami odrębnymi, pozostającymi w unii personalnej tylko podczas ich panowania. Ale Polska i Wielkie Księstwo Litewskie też zaczynały od unii tylko personalnej. Gdyby Moskowia kontynuowała politykę Piotra Pierwszego, to nie pozostawało poza zakresem jej możliwości powtórzyć za pomocą swojej agentury wpływu wobec Polski i Saksonii ten sam proces integracji, jaki dokonał się między Polską i Wielkim Księstwem Litewskim. Ta tendencja zresztą w Polsce pojawiła się. Na przykład Konstytucja trzeciego maja przewidywała dziedziczny tron dla dynastii Wettynów, z której pochodzili dwaj poprzedni polscy królowie, począwszy od Fryderyka Augusta pierwszego, króla Saksonii. Katarzyna druga nie musiała na tronie polskim osadzać swojego byłego kochanka Stanisława Augusta Poniatowskiego. Kontynuacja polityki Piotra Pierwszego pozwoliłaby Moskowii zdobyć wpływy nie tylko w Polsce i Saksonii, ale za pośrednictwem Saksonii w całej Rzeszy Niemieckiej. Moskowia miała szansę sprawić, aby czynnikiem jednoczącym Niemcy nie były Prusy, tylko Saksonia. Praktycznie bezkosztowo Moskowia miała szansę osiągnąć więcej niż półtora wieku później zdobyła za cenę niewyobrażalnych wyrzeczeń. Historia odnotowuje przypadki, kiedy na tronie zasiadał władca bądź to nieletni, bądź to niespełna rozumu, bądź to z jakiegoś innego powodu władzę sprawujący formalnie, podczas gdy faktyczny ciężar władzy spoczywa w rękach doradcy, wychowawcy i tym podobnych. W osiemnastym wieku Polska była państwem bardzo słabym, przypominającym takiego władcę figuranta. Moskowia mogła stosunki z Polską ułożyć analogicznie, zostając tajnym protektorem jej państwowości i nienaruszalności terytorialnej. Uczestnictwo w rozbiorze Polski też wymagało jej uprzedniego osłabienia, ale tym razem to osłabienie musiało być uniwersalne, nie tylko wobec Moskowii, ale w takim samym stopniu wobec wszystkich przyszłych zaborców. Zamiast prowadzić finezyjną i żmudną politykę Piotra Pierwszego, Katarzyna druga politykę Moskowii sprymitywizowała. Dokonała zwykłego handlu terytorium Polski, dopuszczając do udziału innych zaborców. Pomorze przypadło w udziale Prusom. Wprawdzie Kongres Wiedeński z tysiąc osiemset piętnastego roku przesunął zachodnią granicę imperium na zachód, włączając do niego między innymi Warszawę i Łódź, uprzednio pruskie, ale Pomorze pruskie pozostało.
Po zwycięskiej wojnie z Napoleonem Aleksander Pierwszy podjął na nowo zamiar zupełnego połączenia obu państw. Trzeba było koalicji pobitej Francji z Anglią i Austrią, aby uratować dla Prus poznańskie, a dla Austrii ówczesną Galicję. Katarzyna druga uzyskanie niezamarzającego portu nad Bałtykiem opóźniła o półtora wieku, do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.